Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop. Dziś odcinek bajkowy. Będą dwie bajki. Nie ma się czego wstydzić, bajki są dla każdego. Pierwszą bajką będzie klasyka, czyli Pinokio. Mam dwie figurki z Pinokia od Disneya, ale cała seria zawiera tutaj taka podstawowa to jest 5 figurek. Tak jak widzicie, Świerszcz, Figaro, Geppetto, Pinokio i wróżka. Ta Blue Fairy. Także tak wygląda cała ta seria. I dla kogoś, kto lubi bajki, ma jakiegoś fajnego brzdąca, któremu się ta produkcja spodoba, czy ta historia, to bardzo fajnie byłoby mu kupić takie figurki, tym bardziej, że są naprawdę uroczo wykonane. Ja mam tylko dwie, bo tyle do mnie przyleciało z popvinyl.pl, za co i tak dziękuję. Ale będę miał okazję pokazać Wam, jak prezentują się takie figurki z bajki. Proszę, i oto tytułowy Pinokio. Proszę, zobaczcie sami, jak fajnie ten Pinokio jest wykonany. Naprawdę figurki z bajek, co już kiedyś też, czy z animacji, mają taki dosyć inny styl. Są bardziej kolorowe, bardziej takie w wykonaniu Funko bardziej wyglądają jak rzeczywiście te figurki. Nie są to takie karykatury tych postaci, tylko bardziej są podobne do tych figurek. Tutaj Pinokio jest naprawdę bardzo ładnie wykonany, jest taki dosyć solidny, duży. Jedyny minus, który od razu mam do niego, to to, że ma odłączaną podstawkę, bo jeżeli kupicie to dzieciakowi, bardzo łatwo będzie mu to zgubić gdzieś, to, że tylko wkłada się na ten jeden bolczyk i później to różnie może być. O, wystarczy go tylko pyknąć i się przewraca. Także ta dynamiczna poza jest fajną rzeczą, ale znowu no bez podstawki jest mu trudno się utrzymać. Także to jest taki malutki minus, ale chyba tylko jedyny, jaki zauważyłem. Figurki są made in Vietnam, także coraz częściej już ten Wietnam jest tutaj jako jakość figurek Funko i zobaczcie sobie, jak fajnie ten Pinokio jest zrobiony. Jest naprawdę bardzo żywe kolory, fajnie tutaj oddany ten nosek, chociaż nie wiem, jak to tam wygląda w oryginale, czy nie powinno być tu trochę bardziej widać ten struktury drewna, ale za to tutaj ma takie drewniane nóżki, drewniane rączki, bardziej takie kanciaste, także taki kubraczek, o, spodenki i taką bluzę z kokardą. Także naprawdę te kolory bardzo żywe, bardzo fajnie, fajnie oddane. Tutaj taki mały minus, o, ma takie dwie czarne kropki. Można to spróbować Delikatnie szukamy jakiegoś markera, dotykamy w tych dwóch miejscach, przecieramy palcem, żeby tak bardziej się to rozmyło i już figurka jest naprawiona, nie będzie nam straszyć. Ale to nie jest jakiś powód do reklamacji, jak wiele osób uważa, że jest to źle wykonane albo podróbka. Po prostu to jest standard Funko, takie rzeczy się zdarzają. Gdzieś tutaj wystaje kawałeczek kleju, gdzieś tutaj też jest taka kropka, którą można zlikwidować. Czasami wystarczy delikatnie potrzeć palcem, czasami też troszeczkę lakieru, nie lakieru, tylko zmywacza do paznokci, czy nawet zwykłych perfum, żeby delikatnie przetrzeć i ta plamka schodzi. No w tym wypadku pewnie trzeba będzie, no też mówię, tak jak mówię, markerem pacnąć. Ale figureczka bardzo, bardzo fajna, bardzo ciekawa. Podoba mi się, jest taka naprawdę bajkowa. A tutaj jego przyjaciel Figaro, czyli ten kot. O, kot jest mniejszy, tak jak widzicie tutaj, o, zdecydowanie, ale za to dostajemy go w komplecie z drugą figurką. Jest to rybka, która wyskakuje i go całuje z takiego akwarium. I to akwarium jest też fajnie wykonane, chociaż tutaj nie ustrzegło się takiego dosyć dużego błędu z klejeniem, ale w środku w tym akwarium nawet widać, jak się przyjrzymy, nawet widać, że tam są jakieś roślinki. Mimo że tu od góry nie ma takiej pustej przestrzeni, jest to zalane, takie małe fale. Koteł jak to koteł, zawsze, zawsze daje radę. <laughs> Nawet tu taki fajny szczegół pod spodem, taki różowy fragment łapki. Też podstawka w komplecie, chociaż tutaj no, to akwarium go utrzymuje dosyć stabilnie, ale mówię, to jest taki minusik mały, do którego bym się przyczepił, że te figurki no, dla dzieci, jeżeli miałyby być dla dzieciaka, czy dla kogoś, to komu chcielibyście sprezentować, fajnie by było, żeby to było troszkę inaczej rozwiązane, czy z jakąś podstawką, czy bardziej stabilne, ale to jest chyba jedyny minus. Bardzo kolorowe, bardzo fajnie zrobione, także to jest na duży plus. A teraz druga bajka, której u nas nie ma, ale no jak wejdzie Disney Plus, może będziemy mogli obejrzeć, czyli Monster at Work, czyli Potwory przy pracy. I jest to kontynuacja serii Potwory i spółka i Uniwersytet Potworny, który chyba jest taki przed Potwory i spółka. Dostajemy tam nowych bohaterów, z tego co widziałem na takich trailerach. Są oni bardzo kolorowi, proszę, jest to Tylor i Val.
Tylor jest grany przez takiego dość znanego aktora, jak dla mnie, bo ostatnio bardzo męczyłem tą serię, jest z Supermarket Superstore, jest dostępny na Amazonie i też na Netflixie. Genialny komediowy serial o pracownikach supermarketu wielkiego i on tam gra główną rolę Johna, także jest to taki dla mnie znany głos. Nie wiem, jak to w polskiej wersji będzie, czy jak to w ogóle Disney wyda, bo tutaj będzie chyba gorzej z tym. Trzeba będzie no, z napisami, no dla starszych tak, ale dla młodych, no nie wiem. Dobra, ale już dosyć tego marudzenia. Teraz parę słów o tych figurkach. Dostajemy w komplecie dwie figurki. Proszę, oto one tutaj. Nie ma tutaj chyba nic więcej, na razie są to dwie figurki. Nie wiem, jak tam Disney czy Funko targetuje to, czy coś więcej z tego będzie, bo ostatnio też dostaliśmy wznowienie Potwory i spółka, także tutaj potwory przy pracy. Mamy na razie dwie figurki. Jest to właśnie ten Tylor i ten Tylor. Jest to taki, nie wiem jak to powiedzieć, oto on, taki diabeł, taki, no taki jakiś taki, no też taki dosyć ciekawy stworek, z tym, że w bajce, z tego co widziałem, ma takie bardzo, bardzo długie te rogi. Tutaj Funko zrobiło to trochę, on jest taki wysoki, z takimi wielkimi rogami. No tutaj jest taki trochę jakby pomniejszony jak dla mnie, ale no tak to jest. Za to kolorki są też bardzo fajne, taki fiolet z tyłu, też taki coś podobne do Sullivana, do Saliego, też taki ogon i takie prążki, centki, prążki. Figurka no dość prosta, ale no jeżeli się przyjmie jako postać i ta jego rola, no to będzie fajnie go oddawał, ale za to tutaj cały chyba ten odcinek i te dwie figurki z tego serialu skradła Val. Proszę, oto ona. To jest dziewczę. Proszę, zobaczcie, jakie śliczne dziewczę, które ma takie puszyste, takie włochate chyba nóżki, dwa takie, no trochę można powiedzieć słoniowe nóżki. Tutaj takie kucyki, oczka z takimi pięknymi rzęskami, uśmiech, ząbki. No trochę taka jest mało popowa, tak jak widzicie, tutaj tylko nawiązuje tymi oczkami trochę. Ma tutaj jedną rączkę u góry, drugą tak. No jest bardzo ciężka, bo jest cała wypełniona plastikiem, także fajnie. Fajny też taki efekt takiego ciężaru. No i razem prezentują się w ten sposób, choć wydaje mi się, że no nie wiem jak tam z proporcjami do końca, ale no są bardzo uroczą parką. Także dzisiejszy odcinek jest dość mocno Kolorowy, mocno powiązany z bajkami. I tak jak widzicie, tak prezentuje się czwórka bohaterów z tego odcinka. No, bajki zawsze robią robotę. Ja od zawsze jestem zwolennikiem, że dobra bajka czasami jest lepiej ją obejrzeć dwa razy niż pięć durnych filmów, a bajki czy Disneya, czy Pixara są genialne. Jestem fanem wielu tytułów, jak Potwory właśnie i spółka, Toy Story i Niemamocni. Te nowe tytuły niektóre są trochę zbyt mocno przekombinowane, mniej bajkowe, ale no każdy pewnie znajdzie coś dla siebie i ma swój ulubiony tytuł. No a popy z bajek też fajnie się prezentują, tak jak widzicie na tym obrazku. Dobra, trzymajcie się i do następnego odcinka. Oczywiście dziękuję Popvinyl za udostępnienie figurek do tego filmu. Są one dostępne. Linki macie pod filmem, rozwijacie i tam są linki do sklepów, do moich mediów, do kontaktu. Dziękuję też wszystkim subskrybentom, nowym, starym, tym widzom, którzy są od zawsze i tym, którzy są od wczoraj. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Hej!